Sorry, że nie nagrałam tego, jak buduję łazienkę i tego, jak robię właśnie moje miejsce do robienia makijażu. Ale po prostu nagrałam to. Tyle, że od razu mi się wyłączyło nagrywanie, no i wiecie. Teraz szukam różnych rzeczy fioletowych. I nie muszę wam powiedzieć jedno. Co prawda nie zobaczycie tworzenia tego, natomiast możecie zobaczyć to, jak dekoruję właśnie moją makijażownię, że tak powiem. Nie mogę się już doczekać, żeby wam pokazać. No i jeszcze raz bardzo was, bardzo, bardzo, bardzo mocno was przepraszam. No, że niestety tego nie zobaczycie, jak to powstało od nowa. No ale zostawiajcie komentarze, co mogłabym jeszcze dla was zrobić. Jakie triki też chcecie zobaczyć, bo na pewno dużo w kuchni i w salonie będzie. Póki co to żadnych jeszcze trików nie było. Ale nie, tak, zostawicie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie. Zostawicie komentarz właśnie, jakie triki mogłam zrobić, jak co mam i w ogóle jaki, dajcie mi pomysły na filmiki, abym wiedziała, co lubicie na przykład. No, tak wygląda łazienka. A, jeszcze wcześniej. Tak wygląda już wykończony mój pokój. Mamy tutaj fajne gry, które wzięłam. Tutaj jest taki kącik do czytania. Tutaj mamy właśnie różne inne. W szafie jest taki fajny piórnik. Karta, też fioletowa. No i plecak. No. Mam też właśnie bubble tea <laughs> fioletowe. Tak, tak wygląda właśnie łazienka. Napiszcie, czy Wam się podoba, no bo dla mnie mega. Tutaj kuchni postanowiłam nie robić w tym odcinku. No i miejsce do robienia makijażu. Pora na udekorowanie jeszcze bardziej. Okej. Jak widzicie, no, trochę tego już jest.
Szczotka jest ten z teatru. Wiecie, mam tam znajomości, dzięki czemu po prostu się zgodzili, abym wzięła od nich szczotkę. No. Tak, jak widzicie, mam tutaj gąbeczkę, różne pędzelki. No. Mam też tutaj paletkę. O, wyszła mi. O, i koszulę nocną też znalazłam w kolorze fioletowym, to ją damy o tutaj sobie. I nie chciałam już iść do tego sklepu zimowego, więc okej. A jeszcze tylko nam została podłoga tutaj do zrobienia. Ja już chyba wiem, jaką podłogę dam. O, taką pasuje, nie? Tak, tutaj mamy też taką przebieralnię dla mnie. Damy oczywiście jeszcze dywanik, taki jeden ładny. No i myślę, że no teraz akurat ten odcinek będzie krótszy. Myślałam, że będzie trochę bardziej długi. Ale zaprośmy teraz naszą kochaną żoneczkę. Gdzie ona jest? A, zapomniałam wam wcześniej nagrać, że nasza kochana zdobyła pracę. Tak, zdobyła pracę w pewnym, właśnie w policji. Jest teraz policjantką. No i tutaj właśnie zobaczmy. Podoba ci się? Jest piękna, co prawda. No nie ma tutaj salonu, ani kuchni, a tam jedzenie będę na mieście gdzieś. No ale mam gdzie spać, mam gdzie się umyć, mam gdzie umalować. Bardzo dziękuję. Bardzo się cieszę, że ci odpowiada. Dobra, to ty idź, kończ służbę, bo musisz przecież wrócić do domu, bo już się przecież robi noc. Okej, oprowadzę też was po moim komisariacie. Jeżeli chcecie, abym wam pokazała różne krampety, gdzie znaleźć, albo diamenty, chociaż pewnie większość wiecie, ale jeżeli byście chcieli w moim wykonaniu to zobaczyć, no to piszcie też właśnie w komentarzach. Okej, gdzie ta policja? Dobra, idziemy do policji.
O, popatrzcie. No. Dobrze, przepraszam, że tutaj tak długo to potrwało. No, super. Dobra. Mamy dla Ciebie kolejne zadanie. Jakie? No, jeżeli chcesz trochę więcej zarobić, czyli jeżeli chcesz zarobić 10 zł, musisz myć nam auto oraz pilnować przez tą noc tego oto pana. Możesz zjeść jednego pączka. No i nie zapomnij jeszcze posprzątać, no bo zobacz, jaki tu bajzel. No idziemy, zostawiam cię z tym wszystkim samą. Samą więc. Naura! No dobrze, do widzenia. Pora tu posprzątać. No i będę musiała też pieska naszego nakarmić. Musi schudnąć, jeżeli chce coś zrobić. Kawa. Poczusie. Karteczka. Aparat. No, robienia zdjęć. Dlaczego nie mogę być wreszcie szpiegiem? Dlaczego nie mogłam pracować w sądzie? Byłoby bardzo o wiele ciekawiej. No ale trudno. Jeszcze papiery. To już jest jej zadanie. To tylko mnie pociesza. Ach, jeszcze pora by to wyrzucić. Okej. No i co tam? Ach, zamknij japę. No, okej. Dobra, jeszcze tylko umyć auto i nakarmić pieska. No co tam? Jedz, na zdrowie. Dobra. Pora umyć auto. Uff, dobra. Zrobione. Tylko pogaszę światła. Oczywiście oprócz tego, co on ma. Pa, pa. Do jutra. O, już nie mogę się doczekać łóżeczka. Dobra, pora iść.